Piotr Popielarczyk, dyrektor Zespołu Szkół Centrum Kształcenia Rolniczego w Swarożynie.
Szkoła, na tle której stoimy, dzisiaj ma szczególny dzień. Takie właściwie się zrobiło święto. Dzień otwarty, ale olbrzymie zainteresowanie placówką, prawda?
Można tak powiedzieć, święto szkolne, jeden z wielu dni, który tak naprawdę jest dla nas szczególny, wyjątkowy, a to dlatego, że mamy doskonałą okazję zaprezentować naszą placówkę, naszą bazę dydaktyczną, ale tak naprawdę najważniejsze w tym wszystkim to jest naszą społeczność szkolną, czyli osoby, które tutaj tworzą tą społeczność uczniów, rodziców, nauczycielów i pracowników szkoły.
To w liczbach, jak to wygląda?
No coraz bardziej imponująco. Na dzień dzisiejszy kształcimy uczniów sześciuset dwudziestu czterech, zatrudniamy osiemdziesięciu dwóch nauczycieli i ponad setna grupa pracowników szkoły łącznie.
Jest czego pilnować.
Jest czego pilnować, to prawda, dlatego możemy z czystym sumieniem nazywać się szkołą bezpieczną. Do tego dążymy, żeby szkoła była bezpieczna i o wysokim poziomie kształcenia.
Pierwsze skojarzenia zawsze są, że ta szkoła w Swarożynie to szkoła rolnicza, przygotowująca przyszłych pracowników szeroko rozumianego tego działu gospodarki, jaką jest no, rolnictwo. Czy ta tradycja jest podtrzymana? Bo za chwilę powiemy o nowościach.
Zdecydowanie tak. Jest to typowa szkoła rolnicza, gdzie oprócz kierunku kształcenia technik rolnik kształcimy również w wielu innych kierunkach. Ale dalej szkoła jest przede wszystkim szkołą jedyną w województwie pomorskim, której organem prowadzącym jest minister rolnictwa i rozwoju wsi. To czyni nas nadal wyjątkową i dzięki temu tak naprawdę mamy takie możliwości rozwoju.
Te podstawowe dziedziny, przygotowanie do pracy w rolnictwie, jakie tutaj można pozyskać?
No, zarówno dziedziny w obszarze realizacji zadań przy produkcji roślinnej, jak również przy produkcji zwierzęcej oraz tak naprawdę okołoprocesowej części maszynowo-technicznej.
Ale i pojawiają się co rusz to nowe dziedziny i nowe formy kształcenia, bardzo przyszłościowe.
Tak, to prawda, tutaj przede wszystkim stawiamy na innowacje technologiczne, na innowacje w rolnictwie. Jesteśmy tuż po międzynarodowej konferencji w rolnictwie. Przed nami duże zadania międzynarodowe, realizacja projektów unijnych, zakupy inwestycyjne. W ubiegłym roku udało nam się zrealizować zakupy za ponad dwa i pół miliona złotych. Doposażaliśmy sprzęt rolniczy przede wszystkim, a teraz stajemy przed kolejnymi zadaniami, czyli tutaj realizacją zadań związanych z nabywaniem umiejętności i kwalifikacji dla naszych uczniów.
Właśnie tego typu zajęcia jak z fotowoltaiki, energii odnawialnych i tak dalej pokazują, no, że jesteście ciągle, macie rękę na pulsie, co się dzieje w świecie.
E, tak, mamy rękę na pulsie, a przede wszystkim już działamy. W tym tygodniu w ramach e, energetyki odnawialnej rozpoczęliśmy dużą inwestycję. Już rozpoczęta została budowa Branżowego Centrum Umiejętności. To jedyny ośrodek w Polsce Północnej, gdzie będziemy przygotowywali młodzież, uczniów, zarówno też nauczycieli, ale też pozostałe osoby chętne spoza szkoły do kwalifikacji sektorowej serwisant biogazowni. I dzięki temu tak naprawdę, dzięki Ministerstwu Rolnictwa i Rozwoju Wsi, ale też środków, środkom K P O, budujemy duży obiekt dwukondygnacyjny z salami, z laboratoriami technicznymi, z salami komputerowymi i też z ekoparkiem zewnętrznym. To nasza duża inwestycja, ale nie jedyna w tym roku.
W dniu dzisiejszym prezentujemy, jak wyglądają nasze zajęcia e, związane z gotowaniem. Za nami się znajduje pracownia, na której gotujemy. W pierwszej klasie jest to pięć godzin, w drugiej klasie już jest to wymiar dziesięć godzin. No i podaję głos koleżance.
Nasza szkoła przede wszystkim organizuje wyjazdy na praktyki zagraniczne, także jest to organizowane u nas. Przede wszystkim nasza szkoła także organizuje różnego typy, różnego typu kursy, takie jak kursy barmańskie lub baristyczne. Przyjeżdżają do nas kucharze, którzy specjalizują się w tej dziedzinie, również nas doszkalają. Także jesteśmy tutaj wdzięczni naszym nauczycielom, dyrektorowi, że tutaj możemy się tak super rozwijać. Atmosfera u nas także jest świetna i na praktykach, i ogólnie w szkole, także serdecznie Was zapraszamy do nas. Będziemy na Was czekać.
Witam serdecznie, nazywam się Agnieszka Kuśnierz-Kamińska i uczę przedmiotu projekty obiektów architektury krajobrazu. Chciałabym zachęcić do rozpoczęcia nauki na tym kierunku i zaprezentować niektóre z osiągnięć i prac naszych uczniów, jak chociażby projekty ogrodów przydomowych, wizualizację kompozycji. Uczymy się również o stylach ogrodowych, między innymi o ogrodach japońskich, stylu francuskim.
O, znajdujemy się właśnie w sali informatycznej w, w szkole Swarożyn. Jestem uczniem czwartej klasy kierunku odnawialnych źródeł energii. Tutaj właśnie są nasze, nasze wydruki, e, które drukujemy na bieżąco przez już kilka lat. Bo tutaj jest jeszcze drukarka, którą drukujemy. O, do, nie taka, nie taka łatwa taka zabawa, bo też takie nie zawsze wszystko tak wychodzi, jak powinno. Tutaj dużo, duże, duże powodzenie ma ta sala u nas w szkole, bo dużo osób tutaj jednak spędza czas właśnie na drukowaniu. No, dużo więcej do, powie- do, do powiedzenia nie mam. Zachęcam do szkoły, bardzo w niej się dobrze bawię.
Witam serdecznie w Zespole Szkół Centrum Kształcenia Rolniczego w Swarożynie. Ja się nazywam Klinkosz Emilia i mam ten ogromny zaszczyt i przyjemność prowadzić przedmioty weterynaryjne w Technikum Weterynarii, które jest realizowany taki kierunek kształcenia w naszej szkole. Przedmioty, które prowadzę, to między innymi anatomia zwierząt, pracownia anatomiczna, rozród czy też chów zwierząt. Obecnie znajdujemy się w sali mikroskopowej, laboratoryjnej, w której na co dzień nasi uczniowie mają szansę zgłębiać zagadnienia związane z anatomią, ale tutaj już chciałabym przekazać głos naszym uczennicom klasy drugiej, więc może Zuziu, opowiedz troszkę o tym, co my tutaj robimy.
No to my tu pa- patrzymy przez mikroskopy na preparaty i dzięki nim możemy sobie wyobrazić i zobaczyć to, czego nie, nie widzimy gołym okiem. No i na pewno są to sprzęty na dobrej jakości. No i teraz oddam głos koleżance.
Dzień dobry, nazywam się Julia. E, tak jak już e, tutaj pani Emilia wspomniała oraz Zuzia, znajdujemy się w sali, w której na co dzień e, użytkujemy mikroskopy, ale oczywiście oprócz mikroskopów mamy inne zajęcia, które są również bardzo ciekawe. E, czyli tak jak na przykład rozród, e, tak, <laughs> ale mamy e, zajęcia praktyczne, e, w których też bardzo dużo się dowiadujemy.
Jak na przykład rozród.
Jest to wiedza, e, która daje nam bardzo duże doświadczenia i której nam po prostu nikt nie zabierze. Więc zapraszamy do Z S C K R Swarożyn.
Dzień dobry, ja nazywam się Maciej Kędzierski, jestem z czwartej F T. Za moimi plecami znajduje się symulator kombajnu. Jest to, śmiało mogę powiedzieć, bardzo nowocześnie, technologicznie rozbudowany symulator, który pozwala nam y, poczuć się jak w prawdziwym kombajnie, y, pozwala nam na ćwiczenia takie jak obsługa codzienna maszyny, żniwa, y, jazda kombajnem pomiędzy przeszkodami. Świetnie przygotowuje nas do jazdy prawdziwym kombajnem. Jak widać, tutaj koleżanka właśnie testuje i idzie bardzo dobrze. Znajdujemy się aktualnie w drugiej części, gdzie jest pokazany najnowszy park maszynowy szkoły, w którym znajdują się maszyny zakupione niedawno, między innymi ładowarka Schaffer T sześćset sześćdziesiąt osiem, zestaw uprawowo-siewny, przyczepa, rozrzutnik, wały, kopaczka do ziemniaków, chwastownik z wysiewaczem poplonów, zgrabiarka do trawy. Może więcej powiem o ładowarce, gdyż jest to najciekawsza maszyna tutaj aktualnie.
Jest, była nam bardzo potrzebna. Jak widać, udało się, mamy to. Ładowarka posiada napęd hydrostatyczny, wysięg pięć metrów, udźwig trzy tony sto.
Jesteśmy w tym momencie w sali energii odnawialnej, czyli uczymy się, w jaki sposób można pozyskać i użytkować energię, która tak naprawdę nas wszystkich otacza. Uczymy naszych uczniów o tym, że energia jest przede wszystkim wszędzie, w każdym elemencie naszego życia, a naszym zadaniem jest tylko wykorzystanie tej energii. Takie rzeczy jak panele fotowoltaiczne, elementy solarne, wiatraki, elektrownie wodne, to jest taki etap końcowy, który każdy widzi i każdy myśli, że wiem, jak to działa. Natomiast my uczymy konkretnie procesu, w jaki sposób to podłączyć, jak te elementy są zbudowane, jak tą energię wykorzystać w sposób najbardziej racjonalny, tak żebyśmy strat energii mieli jak najmniej. Nasi uczniowie w sposób praktyczny dowiadują się, jak podłączać elementy, jak je ze sobą zestroić, tak aby efekt końcowy był jak najlepszy. I to nie jest tak, że my tylko coś zmontujemy na stole, wrzucamy do szafy i kończymy zajęcia. Nasi uczniowie też pracują praktycznie przy instalacjach, których my używamy. Czyli pod okiem instruktorów, nauczycieli wykonują instalacje elektryczne, instalacje grzewcze. To wszystko działa dla naszej szkoły i my jesteśmy w stanie to wykorzystać. I to jest najlepszy dowód tego, że szkolimy dobrze, mądrze i w kierunku przede wszystkim z przyszłością.
Mam na imię Zuzia i jestem w czwartej klasie technikum. Za mną znajduje się internat, w którym też mieszkam od czterech lat. Powiem tak, warunki są tutaj cudowne, mieszka się też cudownie. Z własnego doświadczenia mogę to właśnie powiedzieć. Każdemu polecam, każdemu, który ma trudny dostęp, żeby się tutaj dostać do naszej szkoły i każdemu, kto ma również zły dojazd. Mamy tutaj również zorganizowany wolny czas, nigdy się nie nudzimy.
Nazywam się Justyna Czechanowska, jestem kierownikiem internatu. Internat jest dla uczniów naszej szkoły, dla tych dojeżdżających, ale także tych, którzy mają, chcieliby skorzystać z możliwości zakwaterowania w naszej placówce. Oferujemy pokoje kilkuosobowe, na każdym piętrze są toalety, łazienki, a także kącik gospodarczy, z którego młodzież może korzystać. Mamy stołówkę, w której przygotowane są smaczne posiłki, śniadania, obiady i kolacje. Jesteśmy jednym z najtańszych internatów w okręgu, ponieważ nasi uczniowie płacą tylko za wyżywienie. W tej chwili jest to koszt siedemnastu złotych za dzień. Czas wolny spędzamy atrakcyjnie, organizowane są różne konkursy, wydarzenia, dyskoteki, na przykład z okazji Dnia Chłopaka czy Andrzejek, a także Mikołajki. Młodzież bierze udział w turniejach, w ping-ponga, w bilarda, możemy korzystać ze świetlicy, która jest wyposażona. Jest PlayStation, FIFA, zestaw do karaoke.
Pracuje u nas grono pedagogiczne, które służy pomocą. Oferujemy również możliwość rozmów indywidualnych, pomocy w nauce, a także różnego typu wyjazdy organizowane są również w naszym internacie. Bardzo gorąco zachęcam i mam nadzieję do zobaczenia.
Dziewczyny, jeśli macie zainteresowania jako rolniczki, jeśli jest to wasza pasja, to zapraszamy do naszej szkoły.
A przy okazji jeszcze jedno pytanie dopytam, jak widzi pan dyrektor zainteresowanie młodego pokolenia, dzisiejszych uczniów szkół ponadpodstawowych właśnie rolnictwem, tym, co tak zawsze bardzo mocno cechowało Polskę?
Myślę, że to jest sytuacja troszeczkę zmieniająca się, na pewno z kierunku produkcji zwierzęcej bardziej na kierunek produkcji roślinnej. To jest zdecydowanie zauważa-, zdecydowanie zauważalne, ale dalej pozostaje grupa osób zainteresowanych, takich pasjonatów, tych, którzy tutaj wiodą prym w zakresie rolnictwa i muszę powiedzieć, że to jest jeden z najbardziej świadomych kierunków. Jeśli uczeń przychodzi kształcić się w kierunku technik rolnik, to zdecydowanie wie, po co przyszedł i jest wyposażony w podstawowe umiejętności rodzinne z gospodarstw, którym tak naprawdę gdzieś tutaj bywa i pochodzi.
Wiemy, że Dzień Otwarty służyć ma temu, żeby pokazać szkołę, żeby przyszłych uczniów tutaj no najzwyczajniej zwerbować, złowić ich. To na il, dla ilu miejsce macie na przyszły rok szkolny?
Planujemy otworzyć sześć oddziałów. Każdy oddział u nas w szkole, co też nas wyróżnia, jest maksymalnie dwudziestoczteroosobowy. To też jest dla procesu kształcenia bardzo duży atut, jeśli chodzi o proces edukacyjny. Także przed nami takie zadanie. Dotychczas nie było problemu z naborem. I tak też liczymy, że w tym roku widzimy po młodzieży, która tutaj nas odwiedza, absolwentów ósmych klas, że jest duże zainteresowanie, dużo pytań, co nas cieszy i zdecydowanie dużo deklaracji już na dzisiaj.
A już jako epilog to rzeczywiście dopowiedzmy, że macie także kontakty międzynarodowe, prawda?
Tak, od kilku lat realizujemy wiele, realizujemy wiele projektów międzynarodowych, zarówno w programach Erasmus, praktyk zagranicznych. Młodzież wyjeżdża rokrocznie na dwutygodniowe praktyki do Włoch, na Cypr, do Hiszpanii, do Grecji, do różnych, do różnych krajów europejskich. Natomiast też realizujemy inne projekty. Ostatnim projektem jest taki międzynarodowy dla pięciu krajów, dla Turcji, Rumunii, dla Chorwacji, Włoch i Polski. Projekt związany właśnie z innowacją w rolnictwie. Zakupiliśmy właśnie dron, którym się tak naprawdę pasjonujemy dzisiaj, kwalifikujemy się w celu pozyskania jakby tu umiejętności pilotów i będziemy odwiedzać różne kraje i nabywać te wszelkie umiejętności.
Gratuluję dnia i pięknie dziękuję za rozmowę.
Dziękuję pięknie.